Bardzo stary grobowiec, ale napis się nie zatarł. Tu leży pochowany ze swoim mieczem Sir Paladar, obrońca dziewic, pogromca smoków, postrach goblinów. Dziewic? Rycerz pochowany ze swoim mieczem to bardzo romantyczne. Tu chyba nie jest zbyt bezpiecznie, prawda?
A to niby dlaczego?
dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi tutaj nie żyje.
Chcesz z tego zrobić sto procent?
<clears throat> Ma pan zieloną skórę.
A ty masz białą, zupełnie jak zdechła ryba.
Nie ma powodu, żeby być nieuprzejmym.
Jest. Ty.
Tak tylko sobie pomyślałem.
Nie truć tego malutkiego ludzkiego móżdżku takimi rzeczami jak myślenie. To się nie może udać.
Może trzeba z nimi inaczej porozmawiać.
Sztuka konwersacji to umiejętność, którą posiadłem w niewiarygodnym stopniu. Moja mowa jest jak płatki fiołków padające na jedwabną poduszkę, a jej słodycz wprost proporcjonalna do mojej urody. A sam przyznasz, że nie można nic odmówić temu szlachetnemu obliczu, które widzisz przed sobą. Zresztą zawsze wyróżniałem się osobistym wdziękiem i czarem. Jakieś pięćset lat temu zakochała się nawet we mnie pewna wiedźma. Była niezwykle przystojna. Może tylko miała nos zbyt blisko brody. Masz z tym jakiś problem?
Nie, oczywiście nie.
I słusznie.
Czy one się przypadkiem pana nie boją?
Mnie? Nawet gdyby mnie nie znały, to jest chyba oczywiste, że musiałyby zaufać komuś tak czarującemu, przystojnemu i błyskotliwemu. Wiem, że jestem niczego sobie, zwłaszcza z profilu, chociaż anfas też mi nic nie brakuje. Zresztą zawsze wyróżniałem się osobistym wdziękiem i czarem wewnętrznym. Masz z tym jakiś problem?
Przecież to stek bzdur.
Co takiego? Człowieczku! Chyba nie dosłyszałem.
Nie, nie, nic, nic, naprawdę.
Ależ powiedz, powiedz proszę. Chętnie posłucham.
Powiedziałem bez dwóch. Chodziło mi o to, że bez dwóch zdań.
Aha.
Chlip, chlip,
Na wszystkie demony piekieł! To najbardziej odrażający widok w moim krótkim życiu! Zawsze uważałem ludzi za słabe uszy. Nie potrafią nawet zgryźć naprawdę małego brukowca, żeby od razu nie pluć zębami. I nawet ten tu rycerz nie zmienił mojego zdania, ale to... to już jest niesmaczne. Par excellence. Chyba jednak wskrzeszenie nawet tak groźnego czarodzieja jak Ariwald będzie lepsze niż twoja obecność.
Wiedziałem, że całe to czarowanie to bójda.
Ha! I grasz z moją ambicją, człowieczku. Udało ci się.
Został jeszcze jeden grób, proszę.
Nie ma mowy, to grób czarodzieja Ariwalda. Mówiono o nim, że ma niemiły zwyczaj zamieniania w stonogi tych, którzy przeszkadzają mu we śnie. Swoją drogą zjadłbym jakąś tłuściutką stonogę. Chyba lepiej zaryzykować, niż znosić dłużej twoją obecność.
Tysiąc lat temu było niedaleko stąd miasto, a w tym mieście była sobie miła, przytulna, cieplutka karczma. Podawali piwo, krasnoludzki spirytus z piwem i pyszną golonkę z chrzanem gotowaną w piwie. Pod ścianą siedziało piwo. E, zaszczytem dla książąt i królów było, jeżeli zechciałem przechylić z nimi kufelek. Sam Adanor Wszobrody odmówił mi trzydziestego siódmego kubeczka krasnoludzkiego spirytusu. Następnego dnia zresztą uroczyście ślubował abstynencję do końca życia.
Cholerne krety, zawsze się gdzieś wkręcą.
Już od kilkuset lat nie widziałem tu żadnego kreta. Za wyjątkiem tych, które przyrządzam mm, w piołunowym sosie. Więc nie sil się na kłamstwa, ty mała, biała glisto!
No co, przecież i tak wszystkie były puste.
Twoja głowa też, a jednak pewnie nie pozwoliłbyś sobie w niej pogrzebać. Zresztą hańbą byłaby dalsza dysputa.
Eee... Eee...
Cmentarna hiena i na dodatek debil!
Nie jestem instytucją charytatywną. Nie jestem instytucją charytatywną. Jest klamka, ale nie ma zamka. O, zrymowało mi się. Miłe gniazdko, z daleka od smrodu wielkich miast.
I blisko mrówek, szczypawic, komarów, szerszeni, much, ciem, korników, glist, larw.
Dobrze, już dobrze, zrozumiałem.
Że nie wspomnę o dzikich zwierzętach, chłodzie w zimie, powodziach wiosną, podrapaniach od...
Zrozumiałem!
A jak ci się wydaje, co robi pustelnik?
Pustelnikuje?
Tak, to ciekawe, co według ciebie, młodzieńcze, robi właściciel spółki. Próbuj dalej.
Wariuje?
Hmm, bez sensu. Czy ja wyglądam na wariata?
Nie, skąd ten pomysł?
Ble, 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 ble. No właśnie.
Tę kłódkę to się chyba otwiera armatą.
Po szóstalu.
Naprawdę, naprawdę?
Naprawdę, naprawdę.
Ale zaraz sobie odbiję.
Więc powiadasz, nieszczęśliwcze, żeś niewinny.
Niewinny jak córka moja jedyna. No, to akurat zły przykład.
Przeklęty szczęśna. Kto chce jeść, ten ma sześć.
Niewinny jak kwiat lilijki, o panie.
Wygląda na szczerego człowieka.
Mam sześć.
I dajesz za to głowę?
<clears throat> Nie wpadajmy od razu w skrajności. Głowa to cenna rzecz.
No, to jest oszust hupsa.
Wolałbym postawić coś, co nie jest mi aż tak potrzebne.
Fru.
Na przykład?
Kto chce jeść, ten ma sześć.
Patrząc na wszystkie okoliczności, mogą być moje buty?
Przecież nie masz butów.
No właśnie.
Szczerze mówiąc, dowód dość trudny do obalenia.
Fru. Kto chce jeść, ten ma sześć.
Ha! Wszyscy tylko ta logika i logika. Dedukcja i dedukcja. A ja przecież nic nie zrobiłem.
Ciaż.
Wyglądasz na uosobienie dobroci i łagodności.
Dziękuję, książę. Od razu widać, że znasz się na ludziach.
Gdybyś był złodziejem, nie chodziłbyś w łachmanach.
Klasyczny cud.
Książę to ma gadane lepsze niż ci głupcy. Co racja, to racja.
Biedak siedzi tu sam w niewygodnej pozycji, bez wody, z obdartymi nadgarstkami i bosymi stopami.
Ale zaraz sobie odbiję.
I dobrze mu tak! Trochę mu się włosy przesunęły z czaszki na brodę, ale poza tym nie widzę żadnych powodów, dla których musi żebrać. E, ładna dzisiaj pogoda.
Mm,
To dobry dzień, by rozpocząć nowe życie,
jasne.
znaleźć pracę.
Tak,
Pracę.
tak, tak.
Twój książę mówi do ciebie.
Mm.
Ignorujesz mnie.
Nie, nie, nie w ogóle.
Dobrze, porozmawiam z tobą później. Teraz mam ważniejsze rzeczy do roboty.
No pewno.
Zabić smoka, uratować dziewicę, zapewnić ciągłość dynastii.
Mm.
Mm. Jak zdołałeś upaść tak nisko?
To nie takie trudne. Trzeba dużo pić, nie przychodzić do pracy, nie szanować szefa i klientów, napastować żony notabli,
Eee,
wylegiwać się całymi dniami, nie myć, nie strzyc, nie czesać, nie zmieniać ubrania przez tygodnie, smarkać ludziom na czubki butów i chuchać im prosto w twarz, kiedy nie myje się zębów. Bułka z masłem.
miałem raczej na myśli pytanie. A nie lepiej spróbować czegoś dokładnie odwrotnego?
E tam, kto by chciał bułkę bez masła?
Dlaczego tak postępujesz?
Bo lepiej być fałszywym wyrzutem sumienia niż prawdziwym wyrzutkiem społeczeństwa.
Że co?
Ja też nie rozumiem, ale niezłe, nie?
Paluszki swędzą, dobry człowieku.
Nie, ale lubię lepić kulki. Z nosa, z brudu między palcami, mnie tam obojętne. Takie małe hobby.
Ble.